O legendach półświatka z Chicago słyszał chyba każdy, nawet jeśli nie interesuje się historią. Gangsterzy stali się ikonami popkultury, a kino karmi nas ich życiorysami od lat. Wszyscy kojarzą Ala Capone, któremu twarzy użyczył Robert De Niro w kultowych Nietykalnych. Inni od razu rzucą nazwiskiem Johna Dillingera ze świetnego filmu Wrogowie publiczni z Johnem Deppem. Koneserzy wspomną może Sama Giancanę, który mignął gdzieś w tle w Irlandczyku Scorsese i kilku niszowych produkcjach. Ale założę się, że nikt z was nie słyszał o człowieku znanym jako Louis Dwie Lufy Altieri. To był autentyczny kowboj w świecie mafii. Gość paradował w wielkim kapeluszu z szerokim rondem. Nosił przy sobie dwa rewolwery Colt Caliber 45, a fachu uczył się na ranczu w Colorado. Jego ksywa brzmiała jak imię rewolwerowca z taniego westernu, a to dopiero wierzchołek góry lodowej. Jeśli chcecie poznać historię Louisa Altieri, zapraszam na drugą stronę prawa. Często pytacie w komentarzach o tytuły filmów, których fragmenty widzicie w tle. Większość z Was pewnie nie wie, że pełną listę wrzucamy zawsze na nasz kanał na Telegramie. Tam też lądują wszystkie materiały bez cenzury, których YouTube by nam po prostu nie przepuścił. Link znajdziecie w opisie na dole. A jeśli nie masz Telegrama, to napisz w komentarzu, jakie filmy, a ktoś na pewno ci odpisze. Wokół Altieriego krąży jedna fascynująca anegdota. W masowej wyobraźni pistolet maszynowy Thompsona, czyli słynny Tommy Gun, jest nieodłącznym atrybutem gangstera. Żaden szanujący się film o mafii nie istnieje bez tej kultowej broni. I słuchajcie, to nie jest wymysł scenarzystów. Mówi się, że to właśnie Louis wprowadził modę na Thompsony. W Colorado farmerzy używali tych karabinów do tępienia wilków, które były plagą dla bydła. Okazało się, że szybkostrzelny Thompson idealnie nadaje się do robienia sieczki. Altieri, który sam miał rancho, po przyjeździe do Wietrznego Miasta sprzedał ten patent lokalnym zbirom. Kiedy Tommy Gun stał się podstawowym narzędziem pracy mafii, broń ta zyskała przydomek maszyny do pisania z Chicago. Aż dziw bierze, że Hollywood kompletnie olało tak barwną postać. Życiorys Louisa Altieri to gotowy scenariusz na solidną, krwawą trylogię. Ale zacznijmy od początku. Zanim Altieri stał się postrachem ulic, znany był jako Leland Varine, syn Charlesa i Mary Lincoln Brown. Papiery mówią, że urodził się w sierpniu 1886 roku, choć akt zgonu podaje inną datę, o 5 lat wcześniejszą. Z kolei spis ludności z roku 1900 sugeruje 1891 rok. Jego ojciec miał korzenie francuskie, może domieszkę hiszpańskiej krwi i rzekomo był spokrewniony z samym Napoleonem Bonaparte.
Rodzina miała posiadłość w Hell Hollow w Dolinie Mariposa w północnej Kalifornii. Matka była rodowitą Irlandką. Doczekali się aż 10 dzieci. Młodość Lelanda to spora niewiadoma. Wiemy, że chodził do szkoły w Lodi w Kalifornii, jeździł konno na rodeo i boksował. Do bicia miał zresztą idealne warunki fizyczne. Mierzył ponad 183 cm wzrostu i ważył około 90 kg. Na ringu walczył pod dwoma pseudonimami: Louis Altieri, co później stało się jego wizytówką w świecie zbrodni, oraz Kid Hayes. Prasa i kartoteki policyjne miały problem z jego tożsamością. Występował jako Jack Varane, Diamond Jack, Claude Hayes, Frank Riley, Hugh Altieri, State Altieri czy Madison Altieri. Zanim w 1920 roku przeniósł się do Denver w Colorado, Louis podobno wstąpił do policji w małym miasteczku Venice koło Santa Monica. Miejscowość ta została później wchłonięta przez Los Angeles. Altieri miał tam nawet dostać stopień porucznika, zanim rzucił odznakę w 1916 roku. Kumple z ferajny mieli z tego później niezły ubaw. W Denver nasz bohater poznał swoją pierwszą żonę, niejaką Pearl Hayes, bywającą na salonach. Szybko wzięli ślub i razem przenieśli się do Los Angeles. W roku 21, rok po wprowadzeniu w życie nieszczęsnej prohibicji, 35-letni Louis ruszył na podbój Chicago, miasta rozdartego wojnami gangów, walką o rewiry i ciągłymi egzekucjami. Był może nieco za stary na start kariery, ale w świecie opartym na przemocy odnalazł się błyskawicznie. Pamiętajmy, że w 19 roku przez Chicago przelała się fala zamieszek na tle rasowym, znana jako Czerwone Lato. Zginęło 38 osób, a pół tysiąca zostało rannych. Równolegle trwała brutalna wojna radnych o kontrolę nad Małą Italią, która ciągnęła się od 16 do 1921 roku. Mówiąc krótko, dwóch skorumpowanych polityków powiązanych z mafią skoczyło sobie do gardeł, a trup ścielił się gęsto. Ponad 30 ofiar śmiertelnych. Tak wyglądała codzienność Chicago. Bandyci walczyli ze sobą i z policją. W 24 roku pisarz Herbert Asbury wyliczył, że w drugim co do wielkości mieście Ameryki działało 15 głównych gangów na prawie 3 miliony mieszkańców. Socjolog Frederick Thrasher z lokalnego uniwersytetu odmalował ponury obraz sytuacji, twierdząc, że między rokiem 1923 a 26 Miasto toczył rak w postaci 1313 gangów, a armia przestępców liczyła ponad 25 tysięcy głów. Na potwierdzenie swoich słów zaprezentował dokładną mapę metropolii, co tylko ułatwiło start takiemu Louisowi Altieriemu. Szybko przykleił się on do ekipy dowodzonej przez Terry'ego Drugana i Frankiego Lake'a, z którymi zawodowo obijał jubilerów i kręcił lody na hazardzie. Rok po tym, jak Louis zawitał do Wietrznego Miasta, wdał się po pijaku w awanturę w jednym z klubów. Jego oponent, Charles Strauss, oberwał kulkę w trakcie szarpaniny. Rutynowa procedura. Aresztowanie, dołek, a potem szybkie wyjście na wolność. Strauss, gdy tylko dotarło do niego, z kim zadarł, nabrał wody w usta i wycofał oskarżenia. To był dopiero początek cyrku, który powtórzył się pół roku później, w czerwcu 1922 roku. Władze powinęły Altieriego, jego żonę Mabel oraz Draggana. Poszło o kradzież biżuterii wartej 25 tysięcy dolarów w lokalu Green Mill Gardens. Finał sprawy? Do przewidzenia zarzutów brak. Wkrótce drogi Altieriego i Drugana się rozeszły, choć szczegóły tego rozstania giną we mgle. Louis znalazł nową przystań w gangu z Northside, pod skrzydłami Dina O'Baniona, zaciekłego wroga faceta, który wkrótce trząsł całym miastem, Ala Capone. Louis błyskawicznie stał się zaufanym człowiekiem bossa. W tej samej ekipie działał też weteran I wojny światowej, Żyd Samuel Morton, ksywa Gwoździu. Znajomość z Louisem jeszcze z czasów Colorado zaszczepiła w nim miłość do koni. Po powrocie do Chicago jazda wierzchem stała się jego obsesją. I tak, w jedną z niedziel stycznia 1923 roku Morton wybrał się z kolesiami na przejażdżkę po Lincoln Park. Pech chciał, że wierzchowiec się spłoszył, zrzucił Samuela i wymierzył mu śmiertelnego kopa w czaszkę. Dalsza część tej historii brzmi jak ponury żart. Mówi się, że Altieri razem z George'em Bugsem Moranem i Jimie Weissem porwali tego konia ze stajni. Zaciągnęli zwierzę na miejsce wypadku i wpakowali w nie magazynek. Pracując dla O'Baniona, Louis czuł się bezkarny. W 1924 roku prawie zabił prawnika i jego żonę, taranując ich autem w okolicy Lincoln Park. Zbiegł z miejsca zdarzenia, ale choć namierzyli go po blachach, włos mu z głowy nie spadł. Sierpień przyniósł kolejne ekscesy. Pijany w sztok Louis i jego kompania otworzyli ogień w barze, próbując przy okazji uprowadzić dwóch mundurowych, którzy przyjechali na interwencję. Gangsterzy mieli pecha, bo na sali był gliniarz w cywilu. Nie patyczkował się, jeden z bandytów dostał kulkę i zginął na miejscu, reszta dała dyla.
Rozpoczęła się sądowa batalia, ale kluczowi świadkowie nagle dostali zaniku pamięci, więc sprawiedliwość znów obeszła się smakiem. Louisa nie ruszyło nawet oskarżenie Wielkiej Ławy Przysięgłych o udział w szajce porywaczy. Był to gruby spisek z udziałem byłego prokuratora okręgowego Cook, a stawką było przywłaszczenie 500 000 dolarów. W tym samym 24 roku Louis awansuje na prezesa lokalnego oddziału Związku Zawodowego Dozorców Teatrów. Stanowisko w 25. biurze w Chicago piastował aż do grobowej deski. Mniej więcej w tym samym czasie Altieri, ramię w ramię z Johnem Torrio, tym samym, który ściągnął Capone, i Deanem O'Banionem, moczył palce w browarze Siebens na północy miasta. Ale dziś skupimy się na innym wątku tej historii, który doprowadził do krwawej jatki. Jak wspomnieliśmy, jednym z udziałowców browaru był Dean O'Banion. Pewnego dnia jego wtyczka w policji dała cynk o planowanym nalocie. Dean wiedział, że Torrio ma już wyrok w zawieszeniu za łamanie prohibicji. Postanowił to wykorzystać i wyciąć głównego konkurenta z rynku nielegalnego alkoholu. Konflikt między nimi tlił się już od dawna, więc O'Banion sprzedał swoje udziały Torrio tuż przed nalotem, wystawiając go gliniarzom na tacy. Plan zadziałał. Johnny trafił za kratki na 9 miesięcy i musiał wybulić 5000 dolarów grzywny. Tym zdradzieckim numerem O'Banion podpisał na siebie wyrok śmierci. Dean prowadził kwiaciarnię, w której sam lubił pracować przy bukietach. W początku 24 roku jego sklep przygotował wieńce za ponad 20 tysięcy dolarów na pogrzeb Franka Capone, brata Ala. Frank zarobił policyjną kulę w kwietniu podczas zamieszek wyborczych. 10 listopada Dean był u siebie, sprzedając chryzantemy i wieńce. Tego dnia tłumy, w tym śmietanka świata przestępczego, zmierzały na pożegnanie Mike'a Merlo. Szef Unione Siciliana zmarł 2 dni wcześniej dość nietypowo jak na gangstera, bo na raka, a nie od ołowiu. Pod kwiaciarnię O'Baniona podjechał samochód. Trzech facetów weszło do środka, kierowca został za kółkiem przy włączonym silniku. Wszystko wyglądało normalnie. Dean, nie spodziewając się najgorszego, wyszedł im naprzeciw i powitał jak starych znajomych, podczas gdy czekał na nich w wozie. W powietrzu nie wisiało najmniejsze zagrożenie, kompletna cisza przed burzą. Przywitał przybyszów z otwartymi ramionami, jakby byli jego najlepszymi przyjaciółmi. Przynajmniej do momentu, gdy jeden ściskał dłoń O'Baniona, pozostali dwaj wyciągnęli spluwy i zrobili z niego sito.
Pogrzeb Dina był istnym spektaklem. Mówi się, że przez zakład pogrzebowy Sbarbaro przewinęło się 40 tysięcy gapiów, by pożegnać bossa. Na nabożeństwie stawiła się śmietanka towarzyska, w tym pięciu sędziów i co najmniej jeden radny. Orszak składał się z 24 limuzyn, wypchanych po dach drogimi wieńcami. Za nimi ciągnął się sznur prywatnych aut zajmujący całe kwartały, wiozący żałobników na cmentarz. Szacuje się, że 10 tysięcy ludzi obserwowało kondukt lub brało udział w samej ceremonii. Trumna kosztowała 7,5 tysiąca dolców, a sam pochówek dychę. Nie wspominając o dziesiątkach tysięcy wydanych na góry kwiatów, Louis Altieri był jednym z sześciu niosących trumnę O'Baniona. W dniu zamachu ten ochroniarz zostawił szefa na pastwę losu, bo leczył gigantycznego kaca po libacji. Normalka u gościa, który połowę życia spędził z butelką w ręku. Krążą jednak pogłoski, że cyngle wiedzieli o niedyspozycji Altieriego, dlatego tak pewnie weszli do kwiaciarni i wykonali wyrok. Louis potem odstawiał szopkę, wyzywając morderców na pojedynki, ale to pewnie była tylko zasłona dymna, by odsunąć od siebie podejrzenia. Prawdy już nie dojdziemy. Tuż przed ucieczką z Chicago, 22 lutego 25 roku, Louis znowu urządził pijacką burdę. Gliny go zwinęły, ale szybko wyszedł za kaucją i zniknął z miasta. Zaszył się na ranczu w Colorado. Mówi się, że to Bugs Moran kazał mu się wynieść, bo jego wybryki po śmierci O'Baniona ściągały na gang same kłopoty. Wyjazd Altieriego zbiegł się w czasie z odejściem Torrio z chicagowskiego outfitu. Ten po zarobieniu kulki wybrał emeryturę, a Louis zaczął nowe życie w Colorado. I to życie na bogato. W Chicago wołali na niego dwa gnaty, bo nosił dwa rewolwery, ale na zachodzie stał się diamentowym Jackiem. Obwieszał się błyskotkami za 15, a nawet 20 tysięcy zielonych, klamry, zegarki, łańcuchy, wszystko lśniło. Sygnety często służyły mu jako improwizowane kastety, gdy trzeba było komuś obić twarz. Do tego dochodziły wielkie kapelusze Stetsona, kremowy Cadillac z rogami byka na masce i gruby plik banknotów, którym szpanował. W kwietniu 26 roku zamienił pierwsze rancho pod Sedalią na dwa nowe koło Glenwood Springs, 200 mil na zachód od Denver. Przy okazji wymienił żonę. Rzucił Mabel i ożenił się z Irminą, córką lokalnego bossa, Mike'a Rossa. Ślub wzięli w Filadelfii. W 27 roku własny brat wpakował w Louisa śrut z dubeltówki podczas pijackiej kłótni. Altieri miał szczęście.
Wylizał się z ran i nawet nie doniósł na braciszka. Do 30 roku nie wiadomo dokładnie, co porabiał, ale pewnie to, co zwykle. Pił, lał ludzi, strzelał i łamał prawo, a potem znowu pił, bił i strzelał. Policja zainteresowała się nim w 30 roku, gdy otworzył ogień do wędkarzy na jeziorze. Podejrzewano go też o porwania, w tym o głośną sprawę uprowadzenia syna Lindbergha. Choć to działo się w Klemy, New Jersey, daleko od jego rewiru. Louis regularnie wpadał do Chicago, by doglądać Związku Zawodowego Sprzątaczy Kin i Teatrów, którym trząsł od lat. Zawsze jednak trzymał się z dala od dawnych kumpli z Northside. Ale sielanka musiała się kiedyś skończyć, tak jak cierpliwość władz. 7 listopada 32 roku, kompletnie pijany, Altieri urządził strzelaninę w hotelu Denver w Glenwood Springs. Ranił dwie osoby, a jedną ciężko pobił. Sąd uznał go winnym, ale sędzia Shumate zamiast paki dał mu wilczy bilet, wygnanie z Colorado. Wraz z żoną opuścił stan dopiero 1 lutego 33 i wrócił na stare śmieci do Chicago. W październiku tego samego roku gliny wjechały mu do biura. Po przeszukaniu dostał zarzut oszustw przy pośrednictwie pracy. Patent był prosty. Brał kasę od bezrobotnych, obiecywał złote góry i znikał. Znowu się wywinął. Jednak powrót do Wietrznego Miasta okazał się błędem. Zaczął wtrącać się w sprawy Związku Operatorów Kinowych, a to był teren ludzi Capone. Tam też sporo się zmieniło. W 31 Al dostał 11 lat odsiadki za podatki, a stery przejął bezwzględny Frank Nitti. Swoimi poczynania Altieriego w końcu ściągnęły na niego gniew Nittiego. Może nie od razu, ale wyrok zapadł. Wszystko rozegrało się 18 czerwca 35 roku. Lou gnieździł się wraz z małżonką w apartamencie na szóstym piętrze w kompleksie Eastwood Towers, do którego wprowadzili się 1 kwietnia. Około 8:30 rano małżeństwo zjechało na dół. Irmina ruszyła prosto do samochodu, gdyż to ona miała podwieźć męża do biura związków zawodowych w Śródmieściu, a tuż za nią z klatki wynurzył się Lou. Zrobił zaledwie krok w stronę wozu, gdy ciszę poranka rozerwał huk wystrzałów z drugiej strony ulicy. Świadkowie relacjonowali później, że Altieri gwałtownie się obrócił, wymachując rękami nad głową, jakby opędzał się od natrętnej muchy, po czym runął jak długi na chodnik. Na sygnale przewieziono go do szpitala, gdzie zmarł na stole operacyjnym o 9:45, nie odzyskawszy przytomności.
Mimo to niektórzy pismacy szukający sensacji twierdzili, że zdążył szepnąć do Irminy: „Kochanie, to chyba mój koniec”, gdy ta trzymała go w ramionach. Jego ciało podziurawiło 15 śrucin, z czego 9 trafiło w głowę, a 6 w lewy bark. Zamachowcy wykorzystali ten sam patent, który opracował, a może nawet doprowadził do perfekcji sam Altieri wraz z Jimem Weissem. W półświatku zwano to zasadzką na lokatora. Najpierw szperacze przeczesywali lokalną prasę i ogłoszenia w poszukiwaniu lokum do wynajęcia, z którego byłby widok na dom celu lub miejsce, w którym ofiara często bywała. Gdy tylko trafiała się idealna miejscówka, rezerwowali ją, a w środku instalowali się cyngle, zmieniając mieszkanie w gniazdo snajperskie. Mordercy cierpliwie warowali, pracując na zmiany, aż nadarzyła się okazja do oddania czystego strzału bez ostrzeżenia, zapewniając sobie dość czasu na ucieczkę przed przyjazdem gliniarzy. 9 lipca sprawcy zamelinowali się w pensjonacie dokładnie naprzeciwko głównego wejścia do Eastwood Towers. Wynajęli lokal na parterze na nazwisko Sullivan i rozpoczęli obserwację. Jak później zeznała Irmina, na kilka dni przed egzekucją odebrali dziwny telefon. Głos w słuchawce ostrzegł: Anioł śmierci przyjdzie po ciebie, jeśli się nie wyniesiesz. Syndykat też chce położyć łapę na związkach. Do dziś nie wiadomo, czy była to groźba, dobra rada, czy coś zupełnie innego. Strzelcy opuścili kryjówkę, wymykając się tylnym wyjściem, po czym odjechali autem. W mieszkaniu porzucili obrzyna oraz nietknięty karabin marki Winchester. Śledczym nigdy nie udało się ustalić, kto pociągał za sznurki w sprawie Altieriego. 5 dni później odbyła się ceremonia pogrzebowa w Glendale w Kalifornii. Nie była to jednak taka pompa jak u O'Baniona, Franka Capone czy Mike'a Merlo. W ostatniej drodze towarzyszyło mu zaledwie 39 osób, w tym 16 kobiet. Pożegnać syna przyszedł też 86-letni ojciec, ale matka się nie pojawiła. Lou spoczął w nieoznakowanej mogile w parku memorialnym Forest Lawn pod fałszywym nazwiskiem Leland Varain. Choć nikt nie miał twardych dowodów na motyw zabójstwa, starzy wyjadacze z policji i prokuratury twierdzili, że ten koniec był mu pisany od dawna. Prasa huczała, że śmierć Louisa sprowokowała walka o kontrolę nad dwoma potężnymi związkami. Jeden miał już w kieszeni, a na drugi ostrzył sobie zęby. Inna teoria głosi, że po duszę Altieriego przyszli mściciele. W 1931 roku sypał przeciwko bratu Ala Capone, Ralphowi, w sprawie o oszustwa podatkowe.
Istnieje też inna, grubymi nićmi szyta wersja. Sugeruje ona, że Lou próbował wkręcić się w jakieś lewe interesy w Denver, ale wpadł i poszedł na układ z rządem. Miał być rzekomo powiązany z facetem nazwiskiem Harry Schechtl, brokerem oskarżonym o przekręty na obligacjach wraz z 20 innymi podejrzanymi. Tuż przed śmiercią Lou ktoś zadzwonił do Harry'ego z ultimatum. Albo ukręci łeb śledztwu, albo skończy tak samo. Biorąc pod uwagę, że stawką było 500 tysięcy dolarów, a na mieście plotkowano, że Altieri sprzedał federalnym informacje, by wygryźć konkurencję, nic dziwnego, że ktoś w końcu po niego przyszedł. Jak na standardy chicagowskiego półświatka, Altieri i tak pożył wyjątkowo długo. Przez swój podły charakter, wybuchowy temperament i miłość do butelki ciągle tańczył na ostrzu noża. To wręcz cud, że nie znalazł guza we wcześniejszych pijackich burdach i strzelaninach, ostatecznie jednak skończył tak, jak większość gangsterów tamtej ery. Miał szansę na czystą kartę, ale pociąg do luksusu w ostatecznym rozrachunku kosztował go życie. Z tej historii można by skręcić niezły kryminał, który po raz kolejny przypomniałby, że wchodząc na śliską ścieżkę zbrodni, łatwo zjechać prosto do grobu.